Jaki kolor będzie miała miedź pobielana po przetopieniu? Takie pytania czasem pojawiają się pod moimi filmami. No ja chyba wiem, ale cóż szkodzi sprawdzić. Dlatego dzisiaj do tygla wrzucę równy kilogram miedzi pobielanej w postaci takich przewodów i odleję swoje dwie sztabki, używając do tego też dzisiaj grafitu w proszku, który podobno poprawia jakość odlewu. A przy okazji sprawdzę, ile gazu trzeba zużyć na wytopienie jednego kilograma miedzi. Na początek zważę dokładnie butlę z gazem i ta waży dokładnie dziewiętnaście kilogramów dziewięćset siedemdziesiąt dwa gramy. No i zobaczymy, ile gazu zużyję na przetopienie kilograma miedzi pobielanej. Zaraz to wszystko montuję i wrzucam do pieca. Ok, tygiel upchnięty po brzegi. Wrzucam do pieca i odpalam. Ale zobaczcie, musiałem się tak przyodziać, chociaż jest dwadzieścia osiem stopni, bo komary tutaj nie dają żyć. Dobra, ruszam z tematem, co by mnie żywcem nie zeżarły. Okej, miedziucha już się topi, a ja tymczasem potraktuję swoje formy grafitem w proszku, bo podobno on, tak jak mówiłem, zwiększa jakość odlewu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Fuh, komarzyska okrutne. No dobra. Formy przygotowane. Czekam teraz na przetopienie się miedzi. Tutaj mam jeszcze trzy takie zwitki, które nie weszły do tygla, więc jak się stopi już trochę tam w środku, to na pewno dorzucę, żeby był równy kilogram. Cały proces topienia zacząłem o dwudziestej trzy. Zobaczymy, ile czasu też zajmie przetopienie tego kilograma. Widać, jak gaz pomalutku sobie schodzi. dziesięć minut topienia minęło i widzę, że w tyglu zrobiło się już dużo luźniej, dlatego dokładam pozostałą część.
Dobra, wydaje mi się, że miedź już pływa, a jest godzina dwudziesta dwadzieścia jeden, czyli jakieś osiemnaście minut i cała miedź jest stopiona. A ile zeszło gazu? Zobaczcie, dziewiętnaście pięćset siedemdziesiąt dwa w tej chwili. No dobra, chyba czas przelewać miedź do form. Tygiel pusty. Jest późne popołudnie. Jest już niezła szarówka. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Trochę wyczyszczę tygiel i chowam go do pieca.
Dobra, zdjąłem machę, bo nie dosyć, że ubrany po kaptur, to jeszcze w tej masce strasznie gorąco i ciężko się oddycha. Ale zobaczcie, jak ładnie ta miedź stygnie. No dobra, trzeba chyba wrzucić ją do wody, bo wydaje mi się, bo wydaje mi się, że już jest twarda, już zastygła, tylko jeszcze świeci na czerwono. Dobra, wrzucamy do wody. No dobra, sztabki wystygnięte, bardzo fajne. Jestem ciekawy, czy udało mi się trafić, że będą ważyły po pół kilograma. Sprawdzimy. A sprawdźmy, ile gazu zostało. dziewiętnaście pięćset, a zapalmy. dziewiętnaście pięćset trzydzieści dwa. No i mamy odpowiedź na pytanie, jaki kolor będzie miała miedź pobielana po przetopieniu. Zwykły, czerwony, który zapewne jeszcze bardziej uwydatni się po wyczyszczeniu. Te przewody są pobielane cyną i w tej temperaturze najprawdopodobniej ona odparowała. No dobra, moi drodzy, teraz wrzućmy to na wagę i zobaczmy, ile ubyło, bo zapewne coś ubyło. Obie sztabki ważą dziewięćset pięćdziesiąt sześć gramów, czyli tak jakby czterdzieści cztery gramy uciekło. Zabrudzeń dużo nie było, czyli przypuszczam, że to wszystko to cyna. No dobra, a czy udało się trafić w półkilogramowe sztabki? Sprawdźmy. No jedna ma pięćset cztery gramy, a druga zapewne mniej, czterysta pięćdziesiąt równo. No także, jak widzicie, nie udało się wstrzelić w półkilogramowe sztabki, ale wyglądają świetnie. Chociaż ta faktura tutaj od tej strony odciśniętej, no jest troszeczkę, mi się wydaje, gorsza niż w tej pierwszej, którą odlewałem, ale i tak jest bardzo ładna. No dobra, moi drodzy, ja teraz to wrzucę sobie na imadło i szybko obczyszczę, no i zobaczymy je w pełnej krasie.
A tak się prezentują po wyczyszczeniu. Miedziany kolor jeszcze bardziej się uwydatnił, no i pięknie błyszczą. Chociaż tak jak wspominałem, ta faktura na nich jest gorszej jakości niż na tej sztabce, którą odlewałem jako pierwszą jakiś czas temu. I nie wiem, czy to jest wina tego proszku grafitowego, chociaż on miał poprawić jakość, a nie pogorszyć, chyba że to ja coś źle robię. Muszę nad tym popracować, ale i tak wyglądają świetnie. A gaz? Zużyłem go około czterystu czterdziestu gramów, co się przekłada na kwotę około dwóch złotych i pięćdziesięciu groszy. Ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że zaspokoiłem ciekawość niektórych z Was.